Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy racuchy kakaowe. Potrzebować będziemy 2 szklanki jogurtu, 2,5 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki kakao, 4 łyżki cukru, obojętnie jaki cukier, ja mam trzcinowy, ale może być zwykły, łyżeczkę proszku do pieczenia, 3 duże jajka oraz 2,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250. I ciasto należy bardzo dokładnie wyrobić. Smażymy na ulubionym tłuszczu. Może być olej, może być masło klarowane. Jaki w domu tłuszcz używamy, na takim będziemy racuchy smażyć. Dokładnie ciasto mieszamy. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy, że już jest połączone. Na patelni już tłuszcz rozgrzewam. Będziemy kładli niewielkie porcje i smażyli. No ja myślę, że już mam ciasto połączone. Jeszcze sobie zbiorę brzegi i kładziemy, tak jak wspominałam, niewielkie porcje i smażymy z jednej i z drugiej strony. Będziemy mieli racuchy kakaowe. Ja na patelni już mam tłuszcz rozgrzany. Zawsze sobie sprawdzamy tak. Już jest rozgrzany i kładziemy niewielkie porcje i smażymy. Tak to wygląda. Smażymy z jednej i z drugiej strony.
I tak oto racuchy kakaowe mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Racuchy kakaowe. Kładę następną porcję. Tak wyglądają racuchy puszyste, racuchy kakaowe.